Panie profesorze, czy uważa pan, że system uprawy roli może być sposobem na prawidłowe gospodarowanie wodą w glebie?
Ale to jest podstawowa rzecz. W ogóle zastanawiam się, dlaczego takie pytanie padło. System uprawy ma za zadanie optymalizację warunków gleby, czyli wilgotności, przemieszczania składników pokarmowych, przemieszczania substancji organicznej, aktywizacji życia mikrobiologicznego. To wszystko zależy od systemu. Natomiast my y, uważamy, że coś zrobię, wprowadzę jakąś maszynę i ona będzie działać. No dobrze, tylko pytanie jak? Dlatego system uprawy, no generalnie mówimy orkowy, bezorkowy, możemy jeszcze mówić o uprawie pasowej, o uprawie zerowej, czyli siewie bezpośrednim. Różne, różne, różne systemy uprawy, każdy z nich działa inaczej. Co więcej, w każdym z tych systemów mamy różne warianty, które działają tak i tak.
Mhm.
Mamy pługi na przykład o odkładnicach pełnych, o odkładnicach ażurowych, mamy kultywatory o odkładnicach cylindroidalnych, o odkładnicach prostych, o odkładnicach tak zwanych klasycznych. Mamy systemy siewu bezpośredniego różne, mamy uprawy pasowe, różne, różnego systemu, różnego typu. Każdy system działa inaczej i w tych systemach są technologie, które też działają inaczej. Podstawowa rzecz, każda z tych technologii funkcjonuje inaczej. Chodzi o to, jak przemieszcza resztki roślinne, jak buduje profil glebowy, czy zwiększa, czy spłyca miąższość profilu glebowego, a docelowo tak naprawdę chodzi nam o to, żeby zbudować maksymalnie duży profil glebowy.
Mhm.
Jeżeli mówimy o przykładowych czarnoziemach ukraińskich, wystarczy rzucić ziarno w ziemię i samo rośnie, bo jest ogromny potencjał, ogromny profil glebowy, wybudowany samoczynnie. To są gleby tak zwane autogeniczne, specjalna grupa, gleby autogeniczne, gdzie samoczynnie się tak zbudowały. My mamy inny klimat, nam się gleba samoczynnie nie zbuduje, to my ją musimy zbudować sensownym działaniem, sensow- stosowaniem sensownych systemów uprawy gleby.
Mhm. A powiedział pan podczas swojego wykładu, że to nadgorliwy rolnik może sobie szkodzić, jeśli chodzi o tą uprawę, prawidłową uprawę roli. Na czym to polega? To jakie problemy ten nadgorliwy rolnik sam sobie generuje?
No więc, no więc właśnie tak, my patrzymy na pole, zawsze to powtarzam, my patrzymy na pole jak na coś, co ma być ładne. Jakie pole jest ładne, równe, gładkie, takie idealne. No tam nic się nie dzieje, żadna trawka z niego nie wystaje. Tylko pytanie, czy to nam ma się podobać, Czy to ma się podobać roślinom, glebie? To nie są nasze względy estetyczne. Jak mówią niektórzy rolnicy, pole nie ma wyglądać, pole ma rodzić. To samo gleba. Robimy dokładną uprawę. I w moim odczuciu, w moim przekonaniu, jeżeli robimy uprawę gleby, należy ją wykonywać starannie. Ale staranna uprawa to nie znaczy, że tutaj bezpośrednia odpowiedź, robimy cienką warstwę rozpylonej gleby, szczególnie na glebach ciężkich. Rozpylenie gleby może być dobre, pod warunkiem, że nie przyjdzie deszcz i nie stworzy nam skorupy glebowej. Stworzy skorupę glebową, zablokowanie wody, zablokowanie wpływania wody w głąb gleby. Jeśli skorupa wystąpiła po wysiewie nasion, blokujemy kiełkowanie nasion. Bardzo duży problem. Oczywiście można sobie z tym poradzić, można inne działania podjąć, tylko pytanie po co? Po co sami sobie robimy problemy? Jestem no, raczej przeciwnikiem stosowania maszyn aktywnych. Uważam, że maszynami biernymi jesteśmy w stanie to wykonać. Dobrymi maszynami biernymi, ale to, co mówiłem wcześniej, strategia, cała strategia, bo mm, niektórzy mówią uprawa orkowa. Uprawa orkowa jest dość uniwersalna. Wybacza mnóstwo błędów, mnóstwo. Natomiast jeżeli wchodzimy w zaawansowane systemy, wchodzimy w systemy, które nie wybaczają e, pewnych błędów. I tutaj stosowanie właśnie agregatów aktywnych, takie rozpylanie, doprawianie, popełniliśmy błąd w uprawie, a potem ten błąd chcemy szybko naprawić czym? Tak, żeby było ładnie widać. Więc wprowadzamy uprawę, która nam rozpyla, bo rzeczywiście wygląda ładnie. Tyle tylko, że nie działa. Co więcej, działa, tylko że w złą stronę.